Stoicyzm opiera się na podstawowym przekonaniu, że nie mamy zdolności kontrolowania zdarzeń zewnętrznych, ale zachowujemy absolutną kontrolę nad naszą reakcją na nie. Stoicki filozof Epiktet powiedział: nie martwimy się tym, co się dzieje, ale naszą opinią o tym, co się dzieje. To proste stwierdzenie podsumowuje istotę stoicyzmu i wskazuje, że siła odzyskania kontroli nad naszym życiem polega na naszej zdolności do kształtowania naszego punktu widzenia. Przyjmując stoicką postawę, dajemy sobie możliwość rozróżnienia między tym, co jest pod naszą kontrolą, a tym, co jest poza nią. Skupienie naszych wysiłków na tym, na co wpływamy, na nasze stanowiska, decyzje i zasady, uwalnia nas od jarzma nieistotnych zmartwień i daje nam możliwość świadomego działania. Akceptacja okoliczności, na które nie mamy wpływu, nie oznacza bierności, ale zrozumienie, że nasza prawdziwa wolność polega na tym, jak decydujemy się zareagować. Inną istotną podstawą stoicyzmu jest zastosowanie pojęcia amor fati, e kochać przeznaczenie. Zamiast stawić czoła nieuniknionym zmianom w życiu z oporem, postrzegamy każde wyzwanie jako szansę na rozwój i naukę. Stoicy zachęcają nas do postrzegania trudności jako surowych nauczycieli, doskonaląc naszą zdolność radzenia sobie z nimi i wzmacniając naszą wewnętrzną siłę. Tak więc, zamiast ulegać beznadziejności w obliczu przeciwności losu, możemy przekształcić je w siły napędowe dla bardziej obfitego i znaczącego życia. Codzienna praktyka refleksji jest również potężnym narzędziem w zestawie narzędzi stoickich. Wyznaczając czas na analizę naszych zachowań, postrzegamy branżę do ciągłego doskonalenia i doskonalenia naszych podstawowych zasad. Rzymski filozof Seneka zalecił, kiedy budzisz się rano, pomyśl o wartości przywileju bycia żywym oddychania, myślenia, cieszenia się, kochania. Ta ciągła praktyka samooceny pomaga nam skupić się na naprawdę istotnych kwestiach, odciągając nas od drobnych zakłóceń, które często przesłaniają naszą wizję. Co więcej, empatia i współczucie są ważnymi elementami etyki stoickiej. Uznanie naszego wspólnego człowieczeństwa łączy nas głęboko z innymi, wzmacniając zdrowe relacje i promując poczucie wspólnoty.
Ćwicząc współczucie, nie tylko zmniejszamy emocjonalny ciężar ogólnych trudności, ale także zwiększamy naszą zdolność do przezwyciężania. Przyjmując zasady stoicyzmu, wyruszamy w drogę samokształcenia. Kiedy przyjmujemy filozofię stoicką, mamy do czynienia z przewodnictwem mądrości, które oświetla drogę do spokoju, autentyczności i osobistego mistrzostwa. W niespokojnym świecie nauki stoików zapewniają solidne wsparcie, pozwalając nam pokonywać burze życia z elegancją i determinacją. W ten sposób każdy człowiek może podążać ścieżką do prawdziwej wewnętrznej wolności, w której spokój i autentyczność powstają w harmonii z odwiecznymi zasadami stoicyzmu. Jedną z istotnych cech stoicyzmu jest zdolność rozróżniania tego, co jest pod naszą kontrolą, od tego, co jest poza nią. Niemożność nauczenia się tej lekcji może prowadzić do ciągłej chęci kontrolowania wydarzeń zewnętrznych, co prowadzi do ciągłych frustracji i niekończącego się cyklu frustracji. Niemożność zaakceptowania tego, czego nie można kontrolować, może stworzyć środowisko sprzyjające lękowi, osłabieniu stabilności emocjonalnej i pogorszeniu zdrowia psychicznego. Inną szkodliwą konsekwencją nieuwagi stoickich lekcji jest skłonność do odczuwania urazy i gniewu. Nie rozwijając zrozumienia, że nie kontrolujemy działań innych, ryzykujemy, że zawsze obwiniamy innych za trudności w naszym życiu. Ten sposób myślenia, głęboko zakorzeniony w braku akceptacji, może podważyć więzi międzyludzkie, negatywnie wpłynąć na nasz wewnętrzny spokój i stworzyć destrukcyjne środowisko wokół nas. Zaniedbanie studiowania stoicyzmu może prowadzić do trudnej sytuacji związanej z problemami emocjonalnymi, relacyjnymi i egzystencjalnymi. Ciągłe dążenie do dominacji, ciągły niepokój, brak prawdziwej refleksji i brak empatii mogą prowadzić do istnienia naznaczonego stresem, lękiem i chronicznym niezadowoleniem. Przyjmując zasady stoicyzmu, możemy podążać ścieżką, która pozwala nam radzić sobie z problemami życiowymi w sposób zrównoważony, spokojny i szczery. Jedną z podstawowych podstaw stoicyzmu jest wyraźne rozróżnienie między tym, co jest pod naszą kontrolą, a tym, co nie. Epiktet twierdził, że tylko nasze opinie, decyzje i postawy są naprawdę pod naszą kontrolą.
Zaakceptowanie tej wyzwalającej prawdy daje nam możliwość skupienia naszej energii na tym, co mamy moc zmiany, jednocześnie kultywując mądrość, aby spojrzeć na resztę ze spokojem. Zamiast zmagać się z nieoczekiwanymi zmianami w życiu, stoicy zachęcają nas do przyjęcia losu z miłością i akceptacją. Idea amor fati zakłada, że każde wydarzenie, niezależnie od trudności, jest szansą na rozwój i naukę. Miłość do przeznaczenia oznacza nie tylko akceptację, ale także zrozumienie, jak znaleźć sens i wartość w każdym doświadczeniu, niezależnie od jego natury. Stoicy przywiązywali dużą wagę do bezinteresowności. Seneka podkreślił znaczenie poświęcenia jednego okresu dziennie na refleksję nad naszym związkiem, uznanie chwil, które należy poprawić, i potwierdzenie naszych podstawowych zasad. Ciągłe myślenie pomaga nam skupić się na tym, co naprawdę ważne, zapewniając stały postęp i bardziej autentyczne życie. Stoicy ostrzegają nas przed ulotną naturą życia i pilnością pełnego życia chwili obecnej. Marek Aureliusz zauważył, że życie jest jak ciągła rzeka, a każda chwila stanowi wyjątkową okazję. Zdając sobie sprawę, że życie jest ulotne, jesteśmy zmotywowani do doceniania każdej chwili i nie odkładania poszukiwania szczęścia. Stoicyzm radzi nam, abyśmy nie polegali na opiniach innych, aby znaleźć wewnętrzny spokój. Kultywowanie trwałego wewnętrznego spokoju jest konieczne, gdy daną osoba ma niezależny umysł i jest odporna na zewnętrzną krytykę i osąd. Pewność siebie i autentyczność rozwijają się, gdy uwalniamy się od ciężaru oczekiwań innych. Chociaż stoicy podkreślają znaczenie samokontroli, rozumieją również znaczenie znaczących relacji międzyludzkich. Pielęgnowanie empatii i współczucia poprzez uznanie wspólnego człowieczeństwa sprzyja zdrowym relacjom i pomaga budować bardziej spójne i wspierające społeczeństwo. Zwolennicy stoicyzmu postrzegali cnotę jako podstawę do osiągnięcia prawdziwego szczęścia. Kiedy staramy się być moralnie lepsi we wszystkich naszych działaniach, udaje nam się osiągnąć stan wewnętrznego spokoju, niezależnie od sytuacji zewnętrznych. Dla stoików cnota była niezbędna do życia pełnego znaczenia. Nauki życia według stoickich filozofów dają mądrą radę, by stawić czoła przeszkodom i żyć w znaczący sposób.
Przyjmując te ponadczasowe zasady, możemy podążać ścieżką autentyczności, zdolności adaptacji i rozeznania, kładąc solidne podstawy dla satysfakcjonującej i znaczącej egzystencji. Teraz jesteś bohaterem swojego życia, nie pozwól sobie być tylko widzem. Zostaw komentarz pod tym filmem, jeśli jesteś stoickiem i zobacz, kto będzie z tobą współpracował. Aby to zrobić, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnej formy mądrości, której wkrótce będę mógł cię nauczyć. Zostawiłem w polu komentarza do tego filmu przewodnik, którego użyłem podczas mojej podróży, aby stać się stoikiem, przewodnik, który zawiera wszystkie odpowiedzi na twoje pytania. Więc zdecydowanie stań się teraz stoikiem.